Szykujcie się na prawdziwą burzę w polskiej polityce. Legendarny Lech Wałęsa, ikona Solidarności, w otwartym ataku oskarżył historyka i prezydenta Karola Nawrockiego o posiadanie brudnego życiorysu. Brzmi jak zapowiedź serialu? To dopiero początek. Ale reakcja Nawrockiego przeszła do historii, była szybka, brutalna i uderzyła w Wałęsę z siłą młota. Ten konflikt to prawdziwy pojedynek gigantów, który na nowo rozpalił odwieczne spory o prawdę historyczną i wizerunek bohatera. Przygotujcie się, bo zaraz poznacie kulisy tej bezwstydnej konfrontacji. To nie jest zwykła plotka. To historia, która wstrząsnęła Polską. Kilka miesięcy temu w programie Gość Poranka na antenie T V P Info Lech Wałęsa nie przebierał w słowach. Zamiast subtelnych aluzji rzucił w Nawrockiego oskarżeniem o brudny życiorys, twierdząc, że to, co o nim wiadomo z mediów, jest wystarczająco, by powiedzieć, że jest brudny. Te słowa padły w kontekście wyboru i zaprzysiężenia Nawrockiego na prezydenta. Wałęsa posunął się jeszcze dalej, nazywając życiorys Nawrockiego gorszącym i podkreślając, że taki życiorys nie może służyć do wychowywania patriotów. To był cios poniżej pasa, wymierzony prosto w serce konserwatywnego środowiska, z którego wywodzi się Nawrocki, blisko związanego z Prawem i Sprawiedliwością oraz Instytutem Pamięci Narodowej. Wałęsa, z właściwą sobie werwą, ostrzegał, że choć nie będzie utrudniał pracy Nawrockiemu, o ile ten nie będzie szkodził Polsce, to nie daruje mu, jeśli poruszy tematy uznawane przez byłego prezydenta za szkodliwe dla kraju. Ale to nie wszystko. Na celowniku Wałęsy znalazł się również Sławomir Cenckiewicz, historyk, którego nazwisko jest synonimem kontrowersji wokół przeszłości samego Wałęsy. Były prezydent bez ogródek stwierdził, że Cenckiewicz podrobił całą dokumentację w sprawie rzekomej kolaboracji z władzami komunistycznymi i musi zostać rozliczony. To potężne oskarżenie, które podgrzało atmosferę do czerwoności. Wałęsa nie omieszkał również skrytykować Nawrockiego za jego rzekomo nieodpowiedzialne wypowiedzi o zwalczaniu rządu Donalda Tuska, którego Wałęsa uznał za największy fenomen. Jak widać, legendarny przywódca Solidarności nie bawił się w półśrodki. To było publiczne wypowiedzenie wojny. Napięcie rosło, a Polska z zapartym tchem czekała na odpowiedź. Nie trzeba było długo czekać. Niedługo po ostrym ataku Wałęsy Karol Nawrocki zabrał głos podczas uroczystego posiedzenia Zarządu Regionu Gdańskiego N S Z Z Solidarności, które tradycyjnie odbywa się z okazji rocznicy porozumień sierpniowych.
To było idealne miejsce i czas na ripostę. Symboliczny akt obrony dziedzictwa Solidarności przed, jak to widziały niektóre środowiska, próbami jego zniekształcenia. W swoim przemówieniu Nawrocki z godnością i mocą skupił się na budowaniu narodowej wspólnoty i podkreśleniu fenomenu Solidarności jako części polskiego narodowego genotypu. Mówił o znaczeniu rewolucji tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego roku, w której miliony Polaków stanęły po dobrej stronie w walce z systemem komunistycznym. To było przypomnienie o fundamentach, o wartościach, które zdaniem Nawrockiego są atakowane i podważane przez postmodernistyczną amnezję, dążącą do odebrania Polakom ich wielkich symboli i historycznego dziedzictwa. Prezydent zaakcentował, że porozumienia sierpniowe były nie tylko chwilą zwycięstwa, ale i lekcją umiejętności porozumienia oraz gotowości do kompromisu, który służy wspólnocie. Podkreślił, że wolność nie może być oderwana od wartości, ani nie może ulegać radykalnemu liberalizmowi. W szerszym kontekście historycznym Nawrocki nawoływał do obrony przed pogardą obcych i własnym zwątpieniem. Ale to wszystko było jedynie przygotowaniem do głównego uderzenia, które miało nadejść. Publiczność czuła, że powietrze gęstnieje, a prawdziwa konfrontacja wisi w powietrzu. I wtedy padły słowa, na które czekała cała Polska. Kluczowy moment, prawdziwy punkt kulminacyjny tamtego przemówienia, nastąpił, gdy Karol Nawrocki odniósł się bezpośrednio do zarzutów Lecha Wałęsy. Z kamienną twarzą, ale z ogniem w oczach, Nawrocki uderzył w byłego prezydenta, stawiając na szali prawo do rzetelnej oceny historycznej. Stwierdził, a te słowa przeszły do historii. W tej historii jest też przewodniczący Solidarności Lech Wałęsa, o którym nie możemy zapominać, bo poddalibyśmy się historycznej amnezji. Był przewodniczącym Solidarności. Ale nikt nie zabroni nam opisywać rzetelnie i mówić prawdę. Kim był Lech Wałęsa? To było jawne wypowiedzenie wojny o narrację historyczną. Deklaracja, że żadna ikona nie jest nietykalna, jeśli chodzi o prawdę. Nawrocki publicznie potwierdził swój zamiar kontynuowania debaty na temat przeszłości Wałęsy, niezależnie od krytyki, niezależnie od presji. W tym kontekście prezydent złożył także podziękowania historykowi Sławomirowi Cenckiewiczowi, uznając jego pracę za kluczową w rzetelnym opisywaniu i mówieniu prawdy o Wałęsie. To było symboliczne rzucenie rękawicy, jasne wskazanie, że środowisko związane z Nawrockim nie zrezygnuje z podważania nieskazitelnego wizerunku ikony polskiej transformacji. Chociaż od pamiętnej konfrontacji minęło już troszkę czasu, konflikt ten trwale zapisze się na kartach historii politycznych sporów. A wy co o tym sądzicie?
Kto ma rację w tym historycznym starciu?